Witam. Dzisiaj przygotujemy kopytka. Do przygotowania potrzebujemy dwa kilogramy ugotowanych ziemniaków. Ugotowane były w osolonej wodzie, mąkę pszenną, jajka i to wszystko. Na początek ziemniaki przeciskamy przez praskę, gorące jeszcze, żeby się fajnie lekko przecisły, bo czym będą chłodniejsze, to ciężko jest później je przecisnąć. Gdy ziemniaki już przeciśniemy przez praskę, to wtedy odczekamy, aż one przestygną. Ziemniaczki już przestygły. Dokładamy teraz łyżeczkę soli, czterysta gram mąki. Sobie tu położyłam na wadze, więc będę widziała od razu, ile jest. czterysta gram mąki pszennej. Ja tu robię trochę większą ilość, z dwóch kilogramów ziemniaków. I wbijamy dwa jajka. Jajka średniej wielkości. Teraz wszystko będziemy wyrabiać. Troszkę wyrobię ręką, łyżką, później ręką. Spotykamy się za chwilkę. Ciasto mamy już wyrobione, ziemniaczane. Podsypujemy troszkę tutaj stolnicę mąką. Kroimy ciasto na części i robimy z tego takie wałeczki. Dociskamy nożem i kroimy takie kopytka. Kopytka zawsze przekładam na dużą deskę, też podsypaną mąką. Staramy się podsypywać cały czas tej mąki, jak braknie, żeby ciasto nie przyklejało się do deski. Na gotującą się wodę, osoloną wodę, jedną łyżeczkę soli dałam. Wrzucamy kluski.
Nie wrzucamy za dużo, żeby się tam nie posklejały czasami. Jak kluseczki wypłyną, to gotujemy jeszcze chwileczkę. Po wypłynięciu na wierzch kopytka zostawiamy jeszcze na jakieś dwie minutki i wyciągamy łyżką cedzakową na talerz. Nastawiamy następną porcję. Z dwóch kilogramów ziemniaków wyszło nam dwie tace, tak kopytek około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu sztuk. Tutaj mamy już ugotowane kopytka, są fajne, mięciutkie. U mnie dzisiaj kopytka podane akurat z buraczkami, na które przepis znajdziecie też na kanale. I z sosem z piersi kurczaka i pieczarkami, śmietanowy to jest sos. Przepis na ten sosik będzie dostępny już w piątek. O, ktoś widzę tutaj mi podjada. Także kopytka wyszły naprawdę fajne, mięciutkie, sprężyste. Polecam. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli Wam się podobał przepis, dajcie łapkę w górę. Zapraszam co każdy wtorek i piątek po nowe przepisy. Pozdrawiam.